Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Cieszę się, ponieważ rozpoczynamy cykl filmów do matury 2023. Przychodzę z pierwszym takim materiałem, no ale jak możecie przypuszczać, nie będzie to materiał ostatni. Na początku powiem, że o maturce 2023 będę mówiła też na moim Instagramie. Na notatkidomatury.pl pojawi się taki specjalny pakiet tych lektur, które są obowiązkowe na maturę 2023, a przynajmniej większości z nich. Kurs też będzie dostosowany do tej matury, a w dzisiejszym materiale opowiem Wam o tym, które lektury i dlaczego musicie znać z myślą o nowej maturze pisanej według nowych zasad w 2023 roku. Zapraszam! Kochani, na początek kilka informacji ogólnych, to znaczy będziemy zaglądać dzisiaj do wymagań maturalnych, wymagań egzaminacyjnych dla maturzystów piszących maturę w roku szkolnym 2022 na 2023 i 2023 na 2024. To oznacza, że te dwa roczniki, czyli najprawdopodobniej Wy, którzy to oglądacie, będziecie pisać maturę zgodnie z tymi wytycznymi. Zaczynam dzisiaj od spisu lektur, bo uważam, że to jest taka podstawowa rzecz, na którą Wy macie już teraz wpływ. Przed nami miesiące wakacyjne, jakkolwiek nie chcę Was tu absolutnie przytłaczać koniecznością bardzo intensywnej nauki, choć wiemy, że ta matura będzie dużo trudniejsza. Ja też przygotuję dla Was film zbiorczy ogólnie o tym, co tam się zmienia, to jednak po kilka książek możecie sięgnąć, możecie przede wszystkim dowiedzieć się, jak wygląda kwestia lektur na tej maturce. Dobra, słuchajcie, mamy takie trzy miejsca w tabelce z tych wymagań egzaminacyjnych i pierwsza z przegródek, pierwsza z kolumn, z komórek mówi nam, że na egzaminie maturalnym obowiązuje znajomość całego utworu. I tu macie wymienione 23 utwory, to znaczy, że możecie być zapytani nie tylko o ten utwór, ale też o treść tego utworu, czyli całość Was obowiązuje. I tu mamy mitologię, jak widzicie, Antygonę, odprawę posłów greckich, Macbeta, Skąpca, Konrada Wallenroda, Dziady, część trzecią, Kordiana, Lalkę, Glorię Victis, Potop, minuta ciszy, Zbrodni i karę, Wesele, Przedwiośnie, Proszę Państwa do gazu, Ludzie, którzy szli, Inny świat, Zdążyć przed Panem Bogiem, Dżuma, rok 1984, Tango, Raport o stanie wojennym, wybrane opowiadanie, Górą, Edek, z tomu Prawo prerii, Jacek Dukaj Katedra z tomu W kraju niewiernych, Andrzej Stasiuk Miejsce z tomu Opowieści galicyjskie i Olga Tokarczuk, profesor Andrews w Warszawie z tomu Gra na wielu bębenkach. I teraz to są lektury dla Was obowiązkowe, czyli te, które musicie znać. No i tak jak wspomniałam, część jest już opracowana w notatkach, część jest u mnie na YouTubie, to będzie się rozszerzać. I tu mówimy o poziomie podstawowym. W przypadku poziomu rozszerzonego obowiązują Was takie książki. Hamlet, Lila Weneda, Nieboska Komedia. Później macie powieść europejską do wyboru, czyli albo Ojca Goriot, albo Klub Pickwicka, albo Martwe Dusze, albo Pani Bovary, Noc listopadowa, Mistrz i Małgorzata, Szewcy, Bruno Schulz, zobaczcie, przeskoczył do rozszerzonego, wybrane opowiadania z tomu Sklepy cynamonowe, Konwicki Mała Apokalipsa i Mrożek wybrane opowiadania. Więc to są te książki, które musicie znać od A do Z. I potem pojawia się jeszcze taka dziwna kategoria, jak utwory literackie. Najpierw mamy epickie i dramatyczne, omawiane we fragmentach i pod spodem jest dopisek. Na egzaminie maturalnym nie obowiązuje znajomość całego utworu. I jeszcze potem będzie kolejna sprawa, czyli utwory poetyckie. Na egzaminie maturalnym nie będzie sprawdzana znajomość treści wierszy. Ja najpierw Wam przeczytam te obowiązkowe pozycje, czy ważne pozycje, a potem Wam omówię, jak to może wyglądać na maturze i pokażę zadania z arkuszy pokazowych, które teraz się ukazały w marcu 2022. O co oni tak naprawdę mogą pytać, dlaczego to rozdzielili, dlaczego raz mamy całą książkę, a potem mamy we fragmentach, a w przypadku wierszy mamy, że obowiązują, ale ich treść nie obowiązuje, no to co tak naprawdę obowiązuje? Więc po kolei wszystko to Wam dzisiaj wyjaśnię. A zatem utwory epickie i dramatyczne obowiązują Was fragmenty Księgi Rodzaju, Księgi Hioba, Księgi Koheleta, Pieśni nad Pieśniami, Księgi Psalmów, Apokalipsy Świętego Jana. Tak samo fragmenty wszystkiego tego, co dalej wymienię, czyli Iliady, Legendy o świętym Aleksym, rozmowy mistrza Polikarpa ze śmiercią, Kwiatków świętego Franciszka z Asyżu, pieśni o Rolandzie, Kroniki Polskiej, Boskiej Komedii, kazań sejmowych i pamiętników. Więc to na poziomie podstawowym. Na poziomie rozszerzonym mamy Odyseję, poetykę i retorykę Arystotelesa, Państwo Platona, wyznania świętego Augustyna, Summę teologiczną Tomasza z Akwinu, próby i proces Kafki. Więc tutaj to są te utwory, które macie znać, ale nie obowiązuje Was znajomość całego utworu, czyli mogą pojawić się fragmenty, może pojawić się prośba o odniesienie się do jakiegoś wybranego fragmentu, który akurat Wy znacie. Zadanie będzie odpowiednio skonstruowane, natomiast nie należy obawiać się, że będzie wymagana znajomość całego utworu.
Potem mamy utwory poetyckie, czyli wiersze i informacje, że nie będzie sprawdzana znajomość tych wierszy. I tutaj wybrane utwory Horacego, Bogurodzica, Kochanowski, widzicie, tutaj się znajduje, konkretne numery pieśni, konkretne numery trenów. Wybrane wiersze Naborowskiego, Morsztyna, Szarzyńskiego, Sępa Szarzyńskiego, czyli barokowe, Krasicki, Hymn do miłości ojczyzny, satyrki wybrane, Karpiński, jakieś sielanki, liryki religijne, Mickiewicz, Oda do młodości, romantyczność, inne wybrane ballady, sonety z sonetów krymskich, inne wiersze. Słowacki, wybrane wiersze, w tym Grób Agamemnona, Testament mój, następnie wiersze Norwida, słuchajcie, Asnyka, Kasprowicza, Przerwy Tetmajera, Staffa, Leśmiana, Tuwima, Lechonia, Pawlikowskiej, Jasnorzewskiej, Marii, Przybosia, Baczyńskiego, Balińskiego, wybrane wiersze z okresu emigracyjnego Kazimierza Wierzyńskiego, później mamy Miłosz, Ocalenie oraz Traktat Moralny, Różewicz, Marek Rymkiewicz, Szymborska, Herbert, w tym Pan Cogito oraz Raport z Oblężonego Miasta, jest Stanisław Barańczak, bo już się zdziwiłam, że go nie ma, i Wencel oraz wybrane utwory z okresu stanu wojennego. I mamy też inne, na przykład powojenna piosenka literacka, utwory Kaczmarskiego i Agnieszki Osieckiej. Więc to jeśli chodzi o podstawę. No i mamy jeszcze rozszerzenie. Tutaj obowiązują treny jako cykl poetycki. Bema pamięci, żałobny rapsod, fortepian Chopina, Czarne kwiaty, Promechidion, wybrane wiersze Czechowicza, Tadeusza Gajcego, Białoszewskiego. No i jeszcze z innych wybrane eseje Grudzińskiego, Herberta, Kubiaka, Rymkiewicza, co najmniej po jednym utworze. No i rodzi się pytanie, co to dla nas oznacza. To oznacza, że może pojawić się wiersz któregoś z tych poetów, bo będzie dużo zadań na tej maturze z tak zwanym wyposażeniem, czyli jeszcze z jakimś fragmentem tekstu do przeczytania, dużo zadań otwartych. No i tam możecie zostać poproszeni o wykonanie jakiejś operacji na tym fragmencie wiersza albo o odczytanie sensu tego fragmentu, o jakieś środki stylistyczne, o cokolwiek, o odniesienie tego wiersza do epoki, w której on został napisany. A zatem dobrze jest się w tych utworach orientować, żeby umieć z nimi potem skutecznie na maturze pracować. Natomiast nie ma konieczności wkuwania, że jak macie melodię mgieł nocnych Tetmajera, to będziecie siedzieć wcześniej i mówić, dobra, no to teraz te mgły, jak one tam dokładnie fruwały, co się tam działo. Nie ma konieczności takiego odwzorowywania sytuacji lirycznej z danego wiersza, tylko trzeba umieć z nim pracować. I jak takie pytania te właśnie nieobowiązkowe mogą wyglądać. Mamy ten tekst historyczno-literacki, który się nam pojawi. Zobaczcie, w zadaniu siódmym pojawia się fragment księgi Koheleta. Należy go przeczytać, a potem na przykład wyjaśnić, z czego bierze się smutek mędrców ukazanych w księdze Koheleta. Rozstrzygnąć, czy w podanym fragmencie Kohelet przyjmuje postawę pesymisty czy realisty. Czyli no, musimy znać pewne pojęcia, bo pesymizm, realizm i tak dalej, no ale też pracujemy na podanym fragmencie. Czyli jeżeli się orientujemy, co się działo w księdze Koheleta, jakie były główne założenia, to bez problemu możemy te zadania wykonać. No i zadanie ósme ma tren 10 podpięty. No i teraz wyjaśnij, czego dotyczy i na czym polega dramat światopoglądowy wyrażony w tym trenie. I teraz po to jakby będą lekcje języka polskiego, po to ja Was będę wspierać, a to akurat już zrobiłam, bo filmiki do tych lektur, które obowiązują, są aktualne, więc skoro mówiłam o trenie 10, to mówiłam, na czym polega ta rozpaczliwa sytuacja podmiotu lirycznego, ojca poety, który się wypowiada w tych trenach, więc to trzeba będzie na przykład zrobić. I dużo pamiętasz z lekcji, wiele będziecie pamiętać z lekcji, to fajnie, to skraca pracę i sprawia, że te odpowiedzi będą pełniejsze. Natomiast można niejako pracować z tym, co ma się tu i teraz, ale umówmy się, jeżeli ktoś nigdy w życiu o trenach nie słyszał, nie mówił o tym, na czym polega dramat podmiotu lirycznego, jakie rozterki on tam przepracowuje w tym całym cyklu, no to na pewno ta odpowiedź przyjdzie z większym trudem, może być niepełna, a nawet nietrafna, czego oczywiście nie życzę, ale Was przestrzegam przed tym. Skoro więc przed nami są wakacje, to warto byłoby do tych książek, na które teraz patrzycie w tych wymaganiach i mówicie no Rita, ciociu Rito, no, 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 nie mam pojęcia, to można do nich zajrzeć i tak poznać wroga. Więc dzisiaj przedstawiłam Wam kwestie związane z lekturami. W kolejnych materiałach przedstawię Wam inne aspekty egzaminu maturalnego. Natomiast naprawdę nawet słonia da się zjeść po kawałku, więc jeżeli teraz wiecie, które lektury są obowiązkowe, jeżeli wiecie, w których należy się orientować, ale nie ma takiej konieczności aż znajomości treści, to już macie podstawę, już macie fundament, żeby spokojnie z taką akceptacją tego, co nas spotkało, tej reformy, przygotowywać się powoli do maturki majowej przyszłorocznej 2023. Pamiętajcie, że ja przy Was jestem na Instagramie, publikując karuzele, robiąc live'y, tutaj na YouTubie, ale też właśnie w tych materiałach kursowych i notatkowych. Kurs, tak jak wszędzie mówiłam, we wrześniu będzie miał już ten kształt 2023. Oczywiście będzie dostępna też wersja 2022, bo na przykład technika zdają jeszcze tę maturę w poprzedniej formule. Natomiast kurs zostanie uaktualniony, tak samo w notatkach pojawiają się Odpowiednie zmiany, żebyście idąc na stronę notatkidomatury.pl czy na kursydomatury.pl znajdowali tam dokładnie tę wiedzę, której potrzebujecie. A zatem ściskam, całuję i widzimy się w kolejnych materiałach. Pa!